W dniu, w którym internet składa się w większości ze zdjęć kwiatów i różnorakich życzeń, pozwólcie, drogie panie, że spojrzę dziś na tradycję Dnia Kobiet z nieco innej perspektywy. Czyż nie jest to paradoksalne, że w jednym dniu w roku wyrażamy nasz podziw i szacunek, a przez pozostałe dni pozwalamy na to, aby codzienne nierówności i niedocenianie waszej roli spychały na dalszy plan wasze zasługi? Zastanówmy się, czy to sztuczne święto w swojej obecnej formie nie jest jedynie próbą zrekompensowania tego, jak często umyka nam docenianie waszej niezwykłości. Zamiast jednego dnia, który ma wynagrodzić braki w codziennym uznaniu, wyobraźmy sobie każdy dzień jako okazję do celebrowania siły, determinacji, mądrości, intuicji, miłości, troski, kreatywności i pasji, które emanują z każdej z Was. Kobiety każdego dnia udowadniają swoją siłę, pokonując przeszkody i walcząc o równość. Kobieca empatia i zdolność zrozumienia drugiego człowieka budują mosty między ludźmi. Macierzyńska miłość, troska, ciepło rodzinnego ogniska i opieka nad bliskimi to nieocenione dary, które oferujecie światu. Wasza kreatywność i pasja inspirują innych, a tysiące drobnych gestów, których dokonujecie każdego dnia, czynią świat lepszym miejscem. Dlatego, drogie panie, nie chcę, aby jeden dzień w roku definiował waszą wartość. Jesteście niezwykłe każdego dnia, a wasze osiągnięcia i wasza obecność powinny być celebrowane nieustannie. Zamiast kwiatów i życzeń raz do roku powinniście być otaczane szacunkiem i uznaniem na co dzień, ponieważ po prostu na to zasługujecie.